Szanowny panie Pał Pał.
Mam ją na DS, pisze mi hej, ale ja chcę cash, nie serce jej.
Którym się chowa podwozie? Którym się chowa podwozie na komputerze?
F.
Kurwa!
Zapraszam Was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji i przypominam o możliwości wsparcia i zostawienia komentarza pod filmem. Miłego oglądania.
Nie, w tym roku nie byłem w kinie.
Ja nie pamiętam, kiedy ostatni raz byłem w kinie.
Ja nie wiem, może z 2 lata temu. Nie wiem, jak była premiera tego Barbie, to poszedłem z Vincentem i z jego kuzynką i taki wstyd zrobili w kinie i od tamtego czasu chyba nie byłem w kinie.
Kto zrobił wstyd?
No Tomek z kuzynką.
Co robili?
Co?
No co robili?
Nie wiem, gadali, w ogóle śmiali się do siebie, ludzie obok siedzieli, patrzyli, nawet uciszali w pewnym momencie, oni dalej, dobra, dobra, dobra. <laughs> Się śmiali, nie wiem, co to było w ogóle. To było tragiczne. Wow!
A ty jesteś takim świrem, że zwracasz uwagę ludziom w kinie?
Co?
Ty zwracasz ludziom uwagę w kinie niż leszcza.
No nie zwracam, ale oni gadali, dosłownie nie dało się oglądać i ludziom przeszkadzało, no mi nie przeszkadzało, ale ludziom przeszkadzało i mi było aż wstyd, nie?
Gdzieś w Warszawie jest takie kino, że masz stare takie rozkładane fotele, że ty sobie leżysz.
Takie vipowskie.
No, tylko właśnie nie wiem, gdzie to jest. Wie ktoś z widzów?
Kto wie?
Może powtórz, bo może nie słychać.
Słuchaj, słuchaj. Co mam ściszyć, GTA? W Heliosie?
Heliosie? Ale gdzie? W jakiejś galerii Mokotów? W jakimś... Dajcie jakieś, wiecie, namiary.
Ty, wjechał mi w dupę. Wow! Dobra, zgubiłem ich chyba. Czemu helikopterów nie ma tutaj? Ktoś wie? Ktoś mi może odpowiedzieć? Czemu ci prawko zabrali, bo nie zdałem. Dobra, zgubiłem ich czy nie? Jeszcze nie. Helikoptery na 3 gwiazdki są, ale nie chodzi mi o te policyjne, tylko o te, żebym tam gdzie byłem, żeby sobie sam polecieć.
Okej, lecę misję rozwiązywać. Wszystkiego najlepszego, Sandrusia 101. Śpisz? Czemu?
Co czemu?
Czemu śpisz?
Nie śpię. Kurwa.
No weź nie śpi, no.
Biorę udział czynny w rozmowie, znaczy nie czynny, tylko właśnie...
<clears throat> A <coughs> czemu lepiej Michaela jest wyeliminować zamiast Trevora?
Nie ma lepiej.
No ale ty wyeliminowałeś Michaela.
No.
Dlaczego?
Bo wolę Trevora.
Ale dlaczego?
No bo kurwa jego postać wolę, no.
Mam misję, jadę.
Blue City jest Helios SPB.
Jak się podobał film Barbie, spoko, tylko <laughs> nie pamiętam go, bo gadali mi nad uchem.
Czy masz dalej żal do Vincenta o to?
Trochę tak. Czemu mam się Michaela nagle zamówić? Karol leży tam, widać go trochę.
Just cash in the club.
<sighs> Rozumiecie angielski? Tak, na pewno. Tyle osób nagle. Kurde, skipuję, dobra, dobra. Idziemy. Jesteś zmęczony, Karol?
No.
A co ciebie dzisiaj takiego zmęczyło, co?
Ja właśnie niewyspany po prostu, wiesz, ja któryś dzień pod rząd znowu niewyspany.
Oho. O, ale drifcik. Ajajaj.
Nawet nie chodzi, mordko, wiesz. Nie chodzi o to, czy ja coś robię, ja się tylko niewyspany, kolejny dzień, wiesz, kolejny dzień. Spałem z 5 godzin i kurwa mnie zamula, no i to pewnie znowu.
Bartek podobno od kilku miesięcy tylko 4 godziny dziennie śpi.
Ja nie wiem, to jest niemożliwe dla mnie.
Myślisz, że kłamie? Myślisz, że kłamie?
Znaczy kurwa, uważam, że zależy co robisz, bo jak masz taki Pracę albo coś, że spędzasz, nie mówię, że jakoś super aktywnie, na zasadzie, że cały czas chodzisz albo kurwa biegasz czy coś, tylko wiesz, na przykład idziesz do biura, po biurze gdzieś jedziesz coś załatwić i robisz to, robisz to.
Nie, to jest niemożliwe, bo nawet możesz być zmęczony tak, kurde, wiesz, jak coś robisz niefizycznego.
Ale nie wiesz, o co mi chodzi.
Nie wiem. Że niepotrzebne ciało jest niepotrzebne tyle odpoczynku?
Że chodzi mi o to, że jak cały czas coś robisz, to tak tego nie odczuwasz i wtedy wracasz do domu i od razu zasypiasz.
A, i kładziesz. Okej.
A jak ja mam tak, że śpię 5 godzin i na przykład parę godzin coś gdzieś jedziemy, coś załatwiamy, no to wtedy jestem przebudzony, ale potem na przykład wracamy i kurwa na chwilę się położę i mnie zamula w chuj.
Okej.
I potem znowu coś robię i jest normalnie i mnie zamula. A jakbym cały dzień był gdzieś na dworze, to bym przez ten, albo gdzieś w rozjazdach coś, to bym nie był taki, znaczy byłbym zmęczony, ale bym robił rzeczy.
No.
A jak siedzę w domu, kurwa, usiądę na tej kanapie, to mnie zamuli i zasnę i nie zrobię czegoś.
Okej.
Just cash in a club in a minute. Jak miałbyś polecić, Hubert, jakiś film do obejrzenia z dziewczyną dzisiaj wieczorem, to jaki byś polecił?
7 dusz.
Siedem dusz? O czym to jest?
Notatnik.
Ale taki film w stylu, wiesz, taki budujący napięcie, jakiś taki nie taki głupi film.
7 dusz.
Siedem dusz?
Gladiator, Zielona Mila. Zależy też, wiesz, z dziewczyną też można obejrzeć jakiś film akcji właśnie, nie musi być romantyczny w sumie. To Gladiator, Zielona Mila, z Tomem Hanksem ten jak był na wyspie, Cast Away, Poza światem. O, no dobra, co się śmiejecie z notatnika, no bo myślałem, że romantyczny, tak? No dobra, mogę pójść męskim tropem, tak? Nie wiem, w ten, Bez litości na przykład. No Szybkich i Wściekłych nie oglądajcie. Film Seven. Huh.
A o czym jest to Siedem dusz?
7 dusz?
Bez spoilerów.
O, Seven, samo Seven też jest git. 7 dusz, to było tak, z Willem Smithem. Bez spoilerowania.
No.
Ciężko, bo to na koniec filmu się okazuje dlaczego. Ale dobra, jest gościu, który pomaga osobom Pomaga po prostu osobom. No, mogę zaspoilerować?
Nie.
Dlaczego? Będziesz chciał obejrzeć?
No dzisiaj z Niklasem będziemy mieli taki romantyczny wieczór.
O której?
Co?
O której?
Nie wiem. A co cię to?
Tak spytam się gości.
No to jest mój i Niklasa wieczór filmowy, wiesz? Będziemy jedli popcorn, przebierzemy się w piżamki.
Okej.
A ty coś robisz dzisiaj? Po streamie jeszcze?
Nie, wiesz co, gram w GTA po streamie.
A, okej.
Który cel? Ej, zgadłem, który gość, okej. Będę grał po streamie w GTA, no.
Mordo, ty skipujesz wszystkie cutscenki, widzowie się nie mogą wczuć w fabułę, kurwa.
Chcecie się wczuć w fabułę?
O ja pierdolę, ale o Jezus, o Jezus.
Tak? Okej.
Masz tu ładowanie jakieś?
Nie. Ładowarkę zostawiłem w studiu.
O Jezu.
Oni znają fabułę, Karol. Ta gra ma ile lat? Sam to mówiłeś. Ile?
No ale mordo, jak już grasz, to możesz chociaż ludziom, co zapomnieli, przypomnieć, no.
Jo. A ludzie chcą akcji, Daymonsa tutaj, strzelaninki, rozumiesz? Call of Duty w GTA chcą. Tego chcą ludzie.
Type shit. Just kush in the club. Do some enemies.
Ulubiony sos do hot doga? Jaki? No jaki ulubiony sos do hot doga, Karol?
Mój?
Tak.
Meksykański Tysiąca Wysp. Ale ogólnie Tysiące Wysp i słodkie chili, ale nie wszędzie jest słodkie chili.
Mieszanka. Mieszanka.
No.
A nie ketchup bardziej coś takiego?
Nie, ja z ketchupem nie jadłem hot doga w chuj.
Czosnek, musztarda, coś takiego może bardziej, co?
Nie, ja nie lubię czosnkowego, bo jebie z ryja.
Okej.
Znaczy lubię czosnkowe, ale nie zamawiam nigdy.
Okej. Gdzie Dawid? Właśnie nie wiadomo, gdzie jest Dawid. Dawid zniknął.
A lubisz majonez?
No, lubię, a co?
Ja w chuj lubię majonez. Kiedyś nie lubiłem. Czy majonez jest chujowy, bo jest w chuj tłusty. Ale w chuj lubię majonez. Majonez jest zajebisty. Tylko że jest kurwa niezdrowy, no.
Majonez jest niezdrowy.
No w sensie tu, no nie może.
A jemy coś? Jestem głodny. Jesteś głodny?
Nie.
Dlaczego nie?
Nie. Mogę się najadłem dzisiaj.
Przecież ty jesz tyle, Karol, co jaskółeczka. Co skowronek jesz tyle? Czy jak to się mówi?
Co?
Co wróbelek?
Wróbelek chyba.
Jak się mówi? Ej, Karol.
No.
Chcesz bułkę?
Nie.
Odlatuję samolotem, pa. Robię to.
Just kush in the club, gdzie są enemies.
Którym się chowa podwozie? Którym się chowa podwozie na komputerze?
F.
Kurwa!
Jaki debil, kurwa. Jaki debil. <laughs> O, o,
Ej, uwierzyłem ci.
o. Idę po ładowarkę. O.
Wiedziałem, że F się wchodzi do samochodów, ale tak to... Idę się bić z gościem. Pa, jaki nabity ziomek, on będzie chciał się bić. Pa, ho, ho, ho na suwę. No chodź. O, ty suko. O, widziałeś? Pu. Okej. Uff. Po. Pu. Gdzie? Kolejny. Kolejny, ho. Pu. I teraz sierpikiem. Pu.
Każdy z nas to. Go!
Gdzie są? Gdzie niebiescy są? Pa, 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 pa. U.
Pura pa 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 pa.
Dostał. Ciężką amunicję trzeba. Pu, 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 pu. Get down!
Pozdro Xadus.
Ojej. Gdzie jest reszta? Gdzie on jest? Tu już helikopter już jest? Kurde. Gdzie jest helikopter? Patrzcie, ej, robię na maksa gwiazdki, Karol. A dawaj będziemy rywalizować, kto będzie miał więcej gwiazdek, co? GTA, słyszysz?
Nie sposób, żeby mieć 5 gwiazdek od razu.
Że, no, do wojska?
No.
Ale tak nie właśnie, że do wojska. Słyszysz?
Słyszę.
Rywalizujemy?
Nie chcę się przepraszam.
No weź, no. Dawaj, dawaj, chodź.
Ale że co, że mam
To najpierw moja próba, tak? Że kto będzie miał więcej gwiazdek?
No dobra, ale to trzeba jakiś czas, no. Czy do śmierci?
Do śmierci. Ale nie można do wojska. Albo kto szybciej, dobra, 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 dobra. To ludzie będziecie liczyć, dobra?
Włączę stoper.
Okej. Wysiadaj. Ty, co on? No już mnie gonią, nie. Chwila, chwila, nie od tego momentu.
No nie od tego momentu, no już masz, już.
Nie, nie, bo to, ale on sam...
Leci czas.
Nie, bo on sam mnie zaatakował, nie.
Leci czas.
Nie.
Leci czas.
Nie, bo ja sam nie ja powiem start.
Sorry bro. Leci czas.
Nie, nie, nie.
Leci czas.
Nie.
Leci czas.
Nie, a.
Już 20 sekund.
Nie liczy się.
Uuuu. Boo, boo, boo.
No jak on mnie zauważył, no.
Just kush in the club with some enemies.
No kurwa.
Co to są za śmieci? Nie wierzę, nie wierzę. Bro, nie okej. Odtąd, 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 odtąd.
A, już przegrałeś.
Nie, nie, nie przegrałem.
Nie, już przegrałeś, już, ale już.
Nie.
I tak ci doliczy. Poczekaj, no minuta 30.
Nie, ale mordko.
Ja pierdolę, no.
Ale no ci gwarantuję, że to nie było tak.
Ciężki kurwa, to jest okej. Ale okej.
Czemu w Opolu paszport? Nie, jest bliżej we Wrocławiu chyba. Ale fajna fura. Miss me, miss me, do you really miss me? Uwaga, rywalizacja z Karolem. Kto będzie miał więcej gwiazdek? Ty, ja z kimś jechałem.
Jessica Club.
Ja mam sposób na to, Karol, jak mieć 5 gwiazdek, wiesz?
Pierdolę.
Tak? Ale nie możesz odgapiać, tak? Nie będziesz się odgapiać?
Ja nie patrzę.
Dobra. No ale prędzej czy później zobaczysz.
Jestem enemies. Enemies. Kurwa. Kurwa. O, sorry, już puszczam dalej.
Dobra.
Enemies.
Jestem gotowy, jestem gotowy, patrzę.
Enemies.
I patrzcie, jaka taktyka. Którym się odpala bombę? G? Karol?
Co?
G się odpala bomby?
No.
Okej.
Wyskoczyliście na mnie w 10. Pytania.
To jest taktyka. Czekam. Czekam na nich.
Palę kość inny klap. Gdzie są enemies? Zarzucam. Rzucam enemies. Nie no, ale jak ty robisz taką taktykę, to jadę na bazę wojskową, mam wyjebane, bro.
Nie.
No to jak inaczej miałbym tak...
No, słuchaj. Oj, oj, oj!
Co ty odpierdalasz?
Taktyka.
Czy ty kurwa...
O, je, na ślepo. Niech podbijają.
Nie wbija do DC. I co ten płomień zrobił?
Co?
Co ten płomień takiego zrobił?
Kto zrobił?
Co ten płomień takiego zrobił?
Nic, dla flexu. Karol, sprawdzisz DM-y, bo ktoś na ciebie napisał. O, sprawdzisz DM?
No, patrz.
Pół.
Cześć Karol, pozdrowisz psa mojej koleżanki, ma dziś urodziny i też mu oko spierdala z góry, dziękuję, pozdrawiam cię. Pozdro dla twojego psa. To jest to, co miałem przeczytać, kurwa, miałem specjalnie ewidentnie nie mogę przeczytać, okej.
Tak.
Wyrzucam in the club, some enemies.
Oh shit. Oh yeah. Tak się robi tutaj. W Los Santos.
Ja nie mam ulubionego filmu, bo ja nie oglądam filmów.
Muszę zacząć.
Chociaż Breaking Bad to jest mój ulubiony serial.
Uj, Karol, już 4 gwiazdki chyba. Chyba przegrasz. Masz odpalony timer?
Nie, no nie odpaliłem nawet timera, bo to nie ma sensu, jak ty tak cheatujesz, no kurwa, mordo, no sklepy się kurwa zamknąć, co myślisz, że kogoś interesuje, jak ja zrobię to samo, kurwa?
Cheatuję?
Będę siedział i strzelał do NPC-ów, kurwa.
No właśnie nie możesz. Właśnie nie możesz.
Ale nie ma lepszej taktyki niż to i wojsko, a wojsko zakazałeś, kurwa.
No trudno. Najgorsza i najlepsza cecha Dajczmana. No, Karol, słuchamy.
Najgorsza i najlepsza?
A.
Najlepsza... Zacznę od najgorszej czy od najlepszej?
Jak wolisz?
Kurwa.
Powiedz najgorszą, no śmiało. Czy jest taka w ogóle? Ty, ale tu się pali, czemu? O co chodzi?
Masz 5 gwiazdek, suko.
Uuu, 5 gwiazdeczek. 5 gwiazdeczek z palcem w dupie. W dupie i huu.
Daję reposta pod... Czekajcie, wchodzę na TikToka i na dźwięk. Let's go in the club. Some enemies.
Kto mnie zatrzyma?
Daj reposty, daj reposty.
A wiesz co, wyjdę nawet teraz zaraz.
Daj reposty, daj reposty, daj reposty. O.
Okej. Chcesz spróbować? Nie, nie chcesz.
Nie.
No.
Szkoda prądu, wiesz?
Okej.